Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w serii Simowie jako emocje. Ten film początkowo miał być zupełnie czymś innym. Chciałam pokazać Wam zupełnie inną simkę i inną historię. Jednak serce podpowiedziało mi coś innego. Simka, którą dzisiaj tworzę, ma dla mnie bardzo emocjonalne podłoże. Dlatego chciałabym, żeby wszystko poszło idealnie. Lecz niestety ideałów nie ma. Dlatego zagłębiając się w swoją duszę, chcę zrobić to tak, żeby zarówno mnie, jak i Wam przyniosło to radość. I może chwilę refleksji, jedność z naturą, uszanowanie nawet najmniejszego życia, odbieranie świata wszystkimi zmysłami. Ta niedostrzegalna magia, która zewsząd nas otacza. Energia, którą emanujemy i którą odbieramy od innych. Wrażliwość, empatia, życie w zgodzie ze sobą i z naturą. I szacunek do wszystkiego, co otrzymujemy od natury. Codzienne pokonywanie trudności, siła, ale i wrażliwość, kruchość, delikatność okazywana każdym gestem. Myśli wybiegające poza materialność, empatia, próba stabilności, ale i żal, dogłębny smutek. To wszystko jest teraz we mnie. To są moje emocje, którymi chciałam się z wami podzielić.